Jak przygotować narzędzie do wycinania otworów w kołach czołgów w modelu papierowym? Bierzemy rurkę o danej średnicy, średnicę tego otworu, wyrównujemy. Potem po zewnętrznej stronie robimy stożek. Tak. Taki, proszę bardzo, stożek robimy. Następnie bierzemy szlifiereczkę z takim kamyczkiem i ostrzymy od wewnętrznej strony. Ostrzymy od wewnętrznej strony. I mamy już naostrzone od wewnątrz. Teraz mamy to kółeczko od modelu czołgu papierowego. Przystawiamy równo i młoteczkiem z góry. Proszę bardzo. I mamy dziureczkę. I proszę bardzo, tyk, jest dziurka. Teraz, gdy już mamy osie i te nasze kółeczka, musimy dopasować te osie tu do kółek. O. Więc bierzemy wiertareczkę i z takim kamyczkiem i proszę, sprawdzamy. Jeszcze mało.
Jest ładnie równiutko. Proszę bardzo. O. Jeszcze nie. I proszę bardzo. Ładnie nam to weszło. Potem tu pójdzie drugie. Tylko to będziemy musieli wziąć. I proszę. Jest ładne tu kółeczko. Teraz można obklejać tą niby gumą. Także tu, proszę bardzo. O. I tak każde jedno.